Proszę Państwa, ja tak na zakończenie chciałem podziękować panu prezesowi Sosnowskiemu za zorganizowanie tej sesji, a zarazem powiedzieć króciutką informację, która dotyczy Zagłębia. Ojciec się urodził w Sosnowcu. Jako te, to pierwsze dzieciństwo głównie było w Porębie, koło Zawiercia, bo tam jego ojciec, mój dziadek, był dyrektorem fabryki metalurgicznej w Porębie. A potem już w wieku lat dziesięciu wyjechali do Talina i już skończyło się jakiś związek z, z Zagłębiem. Ale ponieważ ta sesja dzisiejsza jest w Zagłębiu, to chciałem przypomnieć takie coś, taki element wspominkowy mojego ojca właśnie z tego okresu, kiedy jeszcze był w Zagłębiu. Pozwolą Państwo, że przeczytam dwie cytaty. Jedna, może to będzie niespodzianka, jest to z książki Jacka Kuronia, Wiara i wina do i od komunizmu, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. I Jacek Kuroń pisze tak. Czuję się uczestnikiem rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku. Podstawowy zrąb mojej wiedzy o tej rewolucji jest opowiadań dziadka i ojca. Przede wszystkim postać brata dziadkowego, Władysława Kuronia, takiego superbojowca, pseudonim partyjny Julek, o którym słyszałem takie prawdziwe kowbojskie historie. W ramach akcji, która się nazywała wtedy ekspropriacja, robili w Zawierciu napady na karetę pocztową. Otoczyli ich żandarmi, kolegę Julka zastrzelili, on sam wyprzągł konia, siadł na nim tyłem, koń ruszył kłusem, a Julek strzelał z dwóch rewolwerów. Były wyznaczone nagrody za jego głowę. Bo kiedy kozacy okupowali kopalnię Reden, to on wjechał na wózku, zastrzelił stojącego na dziedzińcu dyrektora i uciekł. To jest cytata z Jacka Kuronia. A teraz fragment z wypowiedzi mojego ojca z Gazety Warszawskiej z osiemdziesiątego ósmego roku. Gdy miałem cztery i pół roku, byłem zupełnie z bliska przez okno pierwszego piętra naocznym świadkiem napadu bojówki frakcji rewolucyjnej P P S, czyli najściślejszego, najściślejszej organizacji Piłsudskiego, na fabrykę Poręba pod Zawierciem, której dyrektorem był mój ojciec, Franciszek Giertych. Organizacja P P S zorganizowała napad na tą fabrykę jako własność burżujską i zrabowała przygotowane Fabryce pieniądze dla robotników w dzień wypłaty. Było to w czasie przerwy obiadowej. Ojciec mój, poczuwając się do odpowiedzialności za własność fabryki, jedzący właśnie w domu obiad i zawiadomiony telefonicznie, wybiegł z domu z rewolwerem w ręku. Byłem więc świadkiem naocznym z odległości kilkunastu metrów wymiany strzałów między moim ojcem a wychodzącą z fabryki bojówką. Ojciec mój przeskoczył mały murek i strzelał za tego murka do bojowców idących z łupem. Bojowcy strzelali do mojego ojca. Dwa, dwa cytaty, dwa incydenty z Zawiercia z czasów tej ruchawki w roku, roku piąty do siódmego były ten, te, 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 te takie no, walki między P P S-em a normalnymi ludźmi.
Dziękuję bardzo.